Witajcie moi drodzy parafianie w kolejnym mrówczym filmie. I na początku chciałbym wam wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. I jak zawsze udanych łowów w czasie tegorocznej rójki. Przynajmniej ja mam jak zwykle wielkie plany, które zazwyczaj nie wypalają, no ale co, planować coś zawsze trzeba. Ogólnie to w tym roku chyba pojawi się więcej filmów z terenu. Bo pomyślałem, że skoro i tak łażę po tych lasach i łąkach, to może warto by częściej robić z tego jakąś relację i pokazać co nieco. Tak będzie, wiecie, biwakowo, bo ja nie tylko chodzę i nastawiam się na łapanie mrówek, ale głównie w celach relaksacyjnych. To jakaś kawka, herbatka, czasem jajecznica z ogniska czy inne jedzonko. Bo wiadomo, najczęściej te wypady nie są zbyt owocne, jeżeli chodzi o łapanie mrówek. Jakoś nie mam szczęścia, albo słaba okolica, albo pora słaba.
Szyny, szyny były złe, a podwozie
I nie zawsze czas pozwala, by natrafić na te chmary królowych. Ale nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. Z racji, że mamy zimę i mimo, że większość moich mrówek to raczej egzotyki, to nie dzieje się w ich życiu na razie nic spektakularnego. Dlatego też postanowiłem ze wszystkich zebranych materiałów zbudować taką ogólną aktualizację. A coś tam się nazbierało. Będą mesory, niko, kopce i przeklęte przątki. I ja już chyba zacznę od nich, bo największa nerwica jest z ich powodu. Pamiętacie, że to już druga kolonia. Pierwsza gdzieś przepadła, dobra, ale druga, już mówię, pilnuje i wszystko musi być git. I byłoby, gdyby nie moje gapiostwo, co zaowocowało tym, że kolonia nie ma królowej. Tak, dobrze słyszeliście. Mrówki niby łatwe, a zapowiada się kolejny ząg. Moje chyba najładniejsze wiwarium, moim zdaniem oczywiście, a idzie jak po grudzie. Nie zatkałem otworu wentylacyjnego. Jak wróciłem, część kolonii już przesiedliła się do podstawka pod kwiatem stojącym na akwarium z Niko. Ale że uciekinierzy jakoś tak stłoczeni byli w kulkę, postanowiłem wziąć delikatnie kwiat i całość zanieść pod ich akwarium i delikatnie przenieść do środka podstawek z nimi. I chyba w tym czasie doszło do uszkodzenia królowej. Mrówki jeszcze walczyły o nią heroicznie cały dzień i ja też trzymałem kciuki, bo zdarza się, że królowa z lekko wgniecionym tułowiem sobie dalej doskonale funkcjonuje, ale nie w tym przypadku. Ceremonie żałobne trwały kilka dni. Mrówki nosiły zwłoki swej matki po całym wiwarium, ciągle je przekładając z kąta w kąt. Nie był to zbyt wesoły spektakl, także dla moich oczu. Oczywiście dalej kolonia jest karmiona i sobie tam jakoś żyje, tyle że wiadomo, że przyszłości nie ma. Chyba, bo jak mrówki wytrzymają do wiosny, to może podejmę się próby adopcji nowej matki. Poniekąd będzie to dobry moment, bo mrówki do tego czasu pozbędą się feromonu królowej i może, może coś jeszcze z tego wyjdzie, a na razie nie pozostaje mi nic jak doglądanie tych sierot, jak sobie radzą. A co tam u moich żniwiarek? Ta kolonia to mój ewenement. Co by u nich nie robić, przetrwają wszystko. Nie mam tylko jak nagrać w jakiejś przyzwoitej jakości ich gniazd. Mają tam ciemno, a jak doświetlam, to wszystko się odbija, więc na filmach zobaczycie głównie ich arenę. Gniazdo ziemne, te grube, które posiadają, jest już totalnie pozbawione wypełnienia.
Tam, gdzie dałem ziemię torfową, jeszcze to jako tako wygląda. Dziś postanowiłem je trochę podkarmić i zero problemu. Nic nie trzeba kupować, tylko wycieczka na dwór. Nawłoć, jak wcześniej robiłem zapasy, teraz widzę, że to nie miało sensu, bo w zimę nadal jest bardzo łatwo dostępna. Przy okazji jeszcze sprawdzę ich reakcję na nasiona chyba klonu, no jakiegoś drzewa, tylko im obskubałem te chorągiewki, żeby było mniej odpadów. Wstępnie widać, że mrówkom pasują, ale z wnioskami wolę zaczekać, bo one wszystko co nowe zaraz gdzieś transportują. Nawłoć poleci do takiego ich karmidła. Tam zazwyczaj wszystko wrzucam i dałem już sobie spokój z dbaniem o przejrzystość w tym pojemniku. Kto ma mesor, ten wie, o czym mówię. Trochę ma to swoją zaletę, bo zauważyłem, że mrówki z tego stosu odpadów roślinnych budują coś jakby gniazdo i w nim też sobie mieszkają. Więc co mogę, to im zostawiam. Dzięki temu, że zima teraz przymroziła, ma to swoje zalety, bo maleje szansa, że coś na tych nasionach przywleczemy do kolonii. A więc nawłoć plus krewetka i do zobaczenia za kilka dni. A tak jeszcze dodam z perspektywy czasu, to jakbym kiedyś z tym gatunkiem zaczynał od zera, to chyba poszedłbym w akrylowe gniazdo. Chyba lepiej się prezentuje niż pusty ziemniak. Kolejna kolonia, o której chciałem Wam trochę wspomnieć, to Nicobarensis. Tu niestety też nie ma rewelacji, liczebność stanęła w miejscu, być może to roztocza, to było mi sugerowane w komentarzach przez Miłosza. No niestety, mimo że lubię, jak gniazdo wygląda naturalnie, to potężnym minusem jest ta trudna inspekcja. Nie wiem, w jakiej kondycji jest królowa. Na razie przestawiłem mrówki na dietę wysokobiałkową i muszę przyznać, że apetyt mrówkom nadal dopisuje. Bez problemu w jeden dzień potrafią wciągnąć dużą krewetę i zobaczymy, co dalej. Jak podrosną mi rośliny rosnące w sąsiedztwie gniazda, ponownie będę próbował to wszystko ładnie zazielenić, jak wcześniej, o ile kolonia wznowi rozwój i wszystko będzie szło w dobrym kierunku. Największa rewolucja wydarzyła się u kopcówek. Mimo że z zewnątrz może nic nie widać, bo wszystko zamknięte jest w styroboksie, to w środku zdemontowałem drewnianą część gniazda z przyczyn, że skończyła się woda w probówce. I mimo że podałem ją na arenę i nawet robotnice ją odwiedzały, to chyba ich liczba była zbyt mała, by sobie poradziły. Mrówki zbiły się w końcu probówki i finalnie przestały odwiedzać arenę. Wykorzystałem ten moment, by bezpiecznie podpiąć drugą probówkę z wodą i przegrodami, zamiast drewnianej części, bo już się niestety nie zmieściła. Nagrań ze styroboksa będzie mało, ponieważ wentylacja jest tam praktycznie zerowa i nie chcę niepokoić kolonii. I póki liczebność ich nie wzrośnie na tyle, by podpiąć akryl, raczej będziemy je odwiedzać tylko na arenie. A co do areny, bo korzystając z tego, że jest zima, postanowiłem odwiedzić ten gatunek w naturze, by przyjrzeć się z bliska, jak u nich jest zbudowany ten kopiec. Na mojej arenie rozłożyłem igliwie i uznałem, że to wszystko załatwia. Ale to był chyba błąd. Kopce w naturze, przynajmniej z wierzchu, głównie składały się z innego budulca. Wygląda to na takie małe patyczki, maleńkie szyszki i wiele, wiele innych fragmentów runa leśnego, łącznie z fragmentami żywicy i tym podobne.
Gdzieś spotkałem się z teorią, że niby ta żywica to sposób mrówek na zabezpieczanie się przed roztoczami, więc zabrałem garść tego materiału leżącego wkoło gniazda i postanowiłem dostarczyć go do swojej kolonii. Oczywiście nie naruszając konstrukcji kopca. I zobaczymy, jaka będzie ich reakcja. Gdzieś w mrówczych P D F-ach czytałem o sztucznym zasiedleniu terenów mrówką rudnicą i tam właśnie we wnioskach był opisany taki problem, że kolonie pobrane z danego środowiska nie do końca radziły sobie w innym, gdzie budulec na gniazdo wokoło był zupełnie inny. Dlatego też i moją arenę postanowiłem urozmaicić i czekamy na efekty tych wszystkich zabiegów. Kolonia z drugą probówką wyraźnie ożyła i wygląda obiecująco. No i to by było na tą chwilę wszystko, z czym chciałem się z wami podzielić. Mam nadzieję, że nie zanudziłem za bardzo i jeszcze raz pozdrawiam wszystkich w tym nowym roku.
Do widzenia.